W minioną niedzielę na stoku Góry Dąbrowa pomiędzy miejscowością Nowosielce a Pielnią przeprowadzono rekonstrukcję historyczną wydarzeń z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. W czasie jej trwania widzowie mogli zobaczyć walki żołnierzy słowackich z Niemcami. Zapraszamy do obejrzenia historycznego teatru. Lektorat prowadzi doktor habilitowany Andrzej Olejko.
Feldfebel Ruman, prowadzący transporter opancerzony, zmęczone oczy przecierając, w ciągu ostatnich dni liczył, kiedy spałem. Już zapomniał. Jego S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden, wynurzywszy się z lasu, poprzedzał szpicę oddziału, który schodził jako ostatni. Oddawali część dworu Gniewoszów i część parku, wiedząc doskonale, że to kolejny rozkaz, który pędził ich w stronę głównej pozycji obrony. Tam gdzieś w umysłach ich oficerów rodziło się szereg decyzji. Oni byli tylko po to, żeby je wykonywać. W sztabie dwudziestej drugiej i dwudziestej czwartej Dywizji, które znajdowały się w najbliższej okolicy, podejmowane były szybkie decyzje. Spalić wszystko, co nie jest potrzebne. Spalić dokumenty sztabowe. Spalić niepotrzebny bagaż. Nie ciągnąć taborów ze sobą. Ci, którzy strzegli tych dokumentów, jakże ważnych, w ciągu ostatnich miesięcy, teraz ze zdumieniem, słysząc ów rozkaz, wiedzieli, że Befehl ist Befehl. Hauptmann Winkler, kiedy podszedł w stronę grupy swoich podwładnych, powiedział tylko Feuer. I kiedy w krótkim czasie rozstawano się ze sztabową przeszłością, kiedy grupa saperów mknęła jeszcze przez teren przedpola, niosąc ładunek minowy po to, żeby wstawić go tam, gdzie wytworzyła się luka. Kiedy ostatni, mocno przetrzebiony liczebnie pluton przechodził przez lukę w strefie pola minowego, zaczynał się dzień. Zwykły, szary, a pogoda tamtego dnia i dzisiejsza łudząco są do siebie podobne. Kalendarz wojenny nosił następujące znamiona. Był piątek, trzynastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Teren bitewny Nowosielce. Teatr działań wojennych Podkarpacie. Front wschodni.
Wydarzenie, które planowane było w sztabach Armii Niemieckiej i Armii Czerwonej, stopniowo wprowadzane było w czyn. A oni, zmęczeni, wyczerpani, marzący o ciepłym, spokojnym noclegu, z ostatnimi magazynkami amunicji, idąc taką zwykłą ścieżyną, przechodzili przez teren, gdzie świeżo założone były miny przeciwpiechotnie i nie tylko. Tam za nimi zostawała niewielka grupa, patrol, którego zadaniem było spalenie dokumentów i samochód, którego nie można było uruchomić, choć czuli się bezpiecznie. Tuż obok mieli transporter opancerzony, a to dawało poczucie bezpieczeństwa każdemu. Kilkaset metrów od nich, na terenie lizjery lasu, w obszarze, który tak mocno wrył im się w pamięć, za niedługo pojawić się miały zupełnie inne mundury. To nie był czas na to, żeby budować stałe umocnienia polowe. To nie był czas na to, żeby beton wgryzał się w ziemię. Tym razem generał Gotthard Heinrici musiał zdecydować się na połączenie ziemi oraz drzewa. Linie umocnień, które pamiętał z lat czterdziestych, były tylko wizją. Teraz dysponował jedynym atutem. Jego sojusznikiem był teren, świetnie zamaskowany oraz niewielka ilość sprzętu zmechanizowanego. Transportery opancerzone były na wagę złota. Artyleria przeciwpancerna również. I kiedy pododdział za pododdziałem przemieszczały się na wysokość Dąbrowy, w rejon wykopanych świeżo okopów, tam miała stać się ich nowa forteca. Tam mieli we właściwym kierunku skierować swoją broń w stronę wsi, którą właśnie opuszczali. Kilkaset koni mechanicznych ryczało, a silnik i jego gang niósł się na wysokości doliny. Większość mieszkańców okolicznej miejscowości z niedowierzaniem patrzyła i rodziły się pytania. Odchodzą? Odchodzą? Czy aby na pewno Niemcy odchodzą? A był to czas, kiedy zmieniało się w tempie błyskawicy w okolicy wszystko.
Jednostki armii niemieckiej wycofywały się w stronę Pielni, ale w karnym szyku. Cały czas gotowe do odparcia natarcia. I tylko echo niosło, że gdzieś tam zza nasypu kolejowego, gdzieś tam spoglądając za wzgórza w stronę Jaćmierza i Bażanówki, gdzieś tam niosło się, że nadejdą ci, którzy na Dąbrowie niebawem mieli zalec. Miny, miny, miny. Kilka radiostacji polowych, kilka komend i w eterze niosło się. Dwie na siem, dwie na siem, как меня słyszysz? Dwie na siem, dwie na siem, как меня słyszysz? Dwie na один, dwie na один, słyszę cię diabeł dobrze. Chaos, strach i nagle krzyk. Pass auf! I kiedy grupa zwiadowców we wrogich mundurach wypadła z lasu, a potem kiedy nóż wbity w plecy wywołał jęk, a patrol znajdujący się tuż obok dostrzegł to i nastąpiła wymiana ognia. Tuż przy zostawionym samochodzie drużyna starszyny Liliuszyna otworzyła ogień w stronę stanowisk niemieckiego patrolu. Mieli jeńca. Drugi nie dawał już znaków życia, ale pierwsze strzały, które padły, pokazały, że atut zaskoczenia minął. W strefie, która została właśnie opuszczona, z której wycofywali się skokami wstecz. W chwili, kiedy Feldfebel podawał zurück, zurück, a zurück, i kiedy powoli, kładąc się, a potem maskując, czołgając i starając się uzyskać teren, widzieli, jak żołnierze w maskujących kombinezonach armii, z którą ścierali się przez ostatnie lata, wynurzali się z lasu. Dwóch, trzech, pięciu. Każdy z nich doświadczony, każdy z nich wybrany do jednostki zwiadu, a tam nie trafiały żółtodzioby. I kiedy padały pojedyncze strzały, kiedy jeszcze nie było ani ognia artylerii, ani nikt jej nie wzywał, spokój w dolinie gwałtownie minął. Teraz tylko mowa Marsa zaczynała przemawiać i do tych, którzy wycofywali się, i do tych, którzy czołgając się, powoli zbliżali się do stanowiska opuszczonego działka. To już nie była gra sztabowa. To nie były decyzje podejmowane na wysokim szczeblu. To były sytuacje, które pisało życie. Kiedy dowodziło się w polu gestem, kiedy ruch dłonią powodował, że podnosząc się, zbliżała się pozostała część patronu.
Kiedy starszyna Iliuszyn, spoglądając na swoich żołnierzy, powoli przekazywał: nu, nu małatcy, wperiod, jesio, jesio. I kiedy krok za krokiem, powoli chroniąc się za zdobyczną armatką, przyglądali się w stronę wzgórza, nie przypuszczali, że cała strefa, na której niebawem miało rozegrać się główne starcie, jest usiana minami. Na teraz wiadomo już było, że nie można liczyć ani na zaskoczenie, ani na przewagę. Ale i strzały jednych i drugich były wyjątkowo skuteczne. Po stronie przeciwnika poszło pass auf, pass auf, a mimo wszystko rozkaz był tym decydującym. W teren. Samotny, zepsuty samochód. Działko przeciwpancerne bez obsługi, trofejne. Tuż obok skład tajemniczych skrzyń, beczek. Czy mieli świadomość tego, co z nich się znajduje? Czy wiedzieli, w jaki sposób da się obsłużyć armatę, która pozostawiona została ze względu na brak środków transportu? Była sprawna. Tuż obok znajdowało się kilka pocisków, ale rozkaz mówił czekać. Papieros. Jak smakuje papieros tuż przed bitwą. Papieros, kiedy płuca potrzebują nikotyny. Papieros. Mokry mundur, przeboczone buty, żołądek wyjący ze względu na brak żywności i wszystko składające się w obrazy, które tak różniły się od codzienności. Pielnica płynęła tak jak kilkanaście dni wcześniej. Pola ciągle czekały na prace rolne, a oni wchodzili nieświadomie na pole minowe. Ostatnie słowa, jakie padły z ust starszyny Iliuszyna, to były nu! A potem, kiedy nastąpiła eksplozja i kiedy ładunek wybuchowy, wybuchając, zabrał jego życie i kiedy dym poszedł doliną zgodnie z kierunkiem wiatru i kiedy poszło sapiory, sapiory, gdzie nasze sapiory? I kiedy zza pleców wynurzyła się czujka, która ze swoimi wykrywaczami min powoli zaczęła przemieszczać się do przodu. Patrol, który wysunął się w stronę pola minowego, szedł za saperem, a ten powoli wsłuchiwał się w dźwięk, który przekazywały mu słuchawki. Czysto.
Ci, którzy zwłoki swojego dowódcy odciągnęli wstecz, osłabili trochę grupę, ale ta, wiedząc, że jest na otwartym terenie, szła powoli. Byli zwiadem i nie był to dla nich normalny dzień. Był to chleb powszedni. Wchodzili na pole minowe. Wchodzili, szukając luk w tymżeż. Powoli, słysząc gdzieś z dala odgłos bijącej artylerii. Gdzie oliwkowe mundury, typowe dla terenu oliwkowe, pozwalające na maskowanie. Oliwkowe, pozwalające na to, aby razem z hełmem, peleryną, razem z pistoletem maszynowym stanowić dla samego siebie pewnego rodzaju ludzką fortecę. I kiedy saper idący na czele patrolu wykrył ładunek minowy i kiedy zaczął go rozbrajać, osłaniali go. Jeszcze nie byli pod ogniem, ale to trwało zaledwie moment. Dwie na dwa, dwie na dwa, dwie na dwa, tak mnie nieraz słyszy. Dwie na dwa, dawaj ogoń, dawaj ogoń, przed nami Germancy, przed nami Germancy. I poszło w eterze wołanie o pomoc, przed nami przeciwnik. A z broni maszynowej, z transportera, który wysunął się, seria za serią, stopniowo lokowana była na wysokości odciętego patrolu. Działko, które przygotowane do strzału, oddało jeden, a potem drugi, ale napięcie było zbyt duże. Pociski przeszły tuż obok i widać było tylko jęzor ognia z lufy karabinu maszynowego, który siał pociskami po przedpolu. Ci, którzy szli do kontrnatarcia, nie byli żółtodziobami. W ciągu ostatnich paru lat takie obrazy jak ginący saper, wybuchający pocisk, strzelające działo było dla nich zwykłą codziennością. Cofnął się jeden, cofnął drugi. Mina, którą wyciągnięto, jeszcze mogła się przydać. Przecież przy pomocy tego niszczyło się takie właśnie pojazdy. Ale wymiana ognia w tej małej, cichej, spokojnej do tej pory dolinie stopniowo nabierała siły.